Panie ministrze, do naszej redakcji dotarło nagranie, w którym pan, jadąc swoim służbowym autem na drodze S7, potrącił psa. Na nagraniu widać, jak mimo zderzenia nie zatrzymał pan pojazdu i uciekł z miejsca zdarzenia. Pies natomiast przez kolejne minuty konał na jezdni. Czy nie neguje to ostatnich działań Ministerstwa Rolnictwa mających na celu ochronę zwierząt? Proszę o odpowiedź.
Proszę pana, pierwsze pytanie, które ja chciałbym panu zadać, bo po pierwsze, jakie pan ma źródła niby, że pan twierdzi, że w ogóle ja prowadziłem samochód. Ja mam prywatnego kierowcę, który sam za mnie prowadzi. Po drugie, znaczy no, jest sfinansowany z rządu, ale po prostu wiadomo, jest moim kierowcą.
Prywatnego czy nie służbowy?
Nie jeździ z prezydentem, nie jeździ z panem prezesem, tylko ze mną. Natomiast ja chciałem powiedzieć, że działania, tam było, pytanie było o działania rolnictwa, że
Pan minister nie wie, z jakiego pan jest rolnictwa? Z jakiego ministerstwa? Ministerstwo Rolnictwa.
Ministerstwo Rolnictwa, tak? Nasze działania, ja chciałbym tylko zauważyć, że nasze działania ostatnio są bardziej antychorobowe wśród zwierząt niż antyzabijaniu zwierząt. To taka tylko...
Panie ministrze, z dużym podziwem obserwowaliśmy w ostatnich dniach pańskie zaangażowanie w akcję społecznej policji pod tytułem Piłeś nie jedź. Jak pan wytłumaczy się z upublicznionego wczoraj nagrania, na którym prowadzi pan samochód po spożyciu alkoholu, awanturuje się z funkcjonariuszami oraz odmawia skontrolowania trzeźwości, powołując się na immunitet poselski?
Dziękuję bardzo za to pytanie. Nie wiem, skąd ma pan takie informacje. Nic takiego nie zrobiłem. <laughs> Dziękuję. Wczoraj wieczorem, szczerze mówiąc, byłem razem z żoną w moim domu i szczerze mówiąc, czuję się trochę teraz atakowany, jako że pan zarzuca mi nieprawdziwe jakieś tutaj informacje, gdyż ja, jako minister, jako osoba publiczna tak naprawdę, nigdy nie zrobiłbym czegoś, co jest sprzeczne z tym, co mówię w mediach, co robię swoimi różnymi tutaj inicjatywami, które wspieram, które popieram i które będę popierał, pomimo takich nieprawdziwych zarzutów, które są kierowane w moją stronę, pewnie przez drugą stronę polityczną, gdyż moje działania są bardzo, bardzo dobrze odbierane i są bardzo...
Dziękuję, dziękuję. Panie pośle, w wyniku awarii w pańskim biurze poselskim od 3 miesięcy zalewane jest przedszkole położone piętro niżej. Mimo wielu apeli pracowników placówki i rodziców, żadne naprawy nie zostały wykonane. Co więcej, nieustanna wilgoć spowodowała pojawienie się na suficie przedszkolnym zagrzybienia. Gdy nasi reporterzy próbowali się skontaktować z pańskim biurem, słyszeliśmy od sekretarki, że od 3 miesięcy przebywa pan na zwolnieniu. Jakie jest pana stanowisko w tej sprawie?
Niestety pilna sytuacja, którą jest mój stan zdrowia, uniemożliwiła mi podjęcie odpowiednich działań, które doprowadziły do takiej sytuacji. W tej sytuacji dziękuję za tą informację. Natychmiast zwrócimy się do odpowiednich służb, które będą w stanie naprawić tą sytuację. Bardzo smutną jest, że przedszkole, miejsce, gdzie dzieci, które będą wkrótce dojrzałymi obywatelami, nie mogą prawidłowo się rozwijać, którym na szczęście dzięki odpowiednim działaniom, które niedługo podejmiemy, uda się naprawić tą sytuację. To pokazuje obraz, w którym nasze budynki są często zaniedbywane. Moimi dążeniami jest do poprawy tego stanu, która pozwoli na prawidłowe funkcjonowanie zarówno instytucji, którą reprezentuję, jak i instytucji placówek wychowawczych. W tym momencie muszę jedynie zapewnić, że wszystkie starania, które podejmę
Panie premierze, Kancelaria Rady Ministrów ogłosiła wczoraj wyniki naboru na płatne praktyki w pana gabinecie. Jak wytłumaczy pan fakt, że z 380 kandydatów na wybrano 10 osób i są to tylko i wyłącznie wysokie i szczupłe blondynki?
Nie wiem troszkę, na jakiej podstawie pan ma tę informację. Powiem tak, zacznijmy od początku. Nasz rząd, nasza kancelaria w ogóle, to, w jaki sposób my działamy, jest oparte głęboko na idei parytetu, na idei równości płci. W tym przypadku to, że pan mówi, że są to tylko, jak rozumiem, wysokie blondynki, sprawia jedynie, że my podjęliśmy pewne decyzje na podstawie tego, że mają one najlepsze kompetencje. Więc pan prawdopodobnie swoim pytaniem próbuje mi zarzucić rodzaj seksizmu, że wybieramy wysokie blondynki. A ja powiedziałbym odwrotnie. To pana pytanie jest tendencyjne. To pan próbuje powiedzieć, że to, że są to wysokie blondynki, ujmuje im w jakiś sposób kompetencji. I to jest problem. To jest realny problem, na który chciałbym zwrócić tutaj uwagę. Dlatego, że spośród 300 kandydatów najprawdopodobniej, ja przyznam, nie znam bardzo precyzyjnie tego konkursu, nie ja go przeprowadzam, mam od tego osoby, które są kompetentne i zaufane i one, przeprowadzając ten konkurs, prawdopodobnie stwierdziły, że owe 10 pań jest najlepiej nadającymi się na te stanowisko, o którym dzisiaj po prostu rozmawiamy, o które pan zadał mi pytanie. Wobec tego, podsumowując, jakby podejrzenie, jakaś tutaj próba insynuacji seksizmu ze strony naszego jako rządu jest absolutnie nietrafiona. A bardziej tę nutę seksizmu w pana pytaniu wyczuwam, ponieważ kiedy pan mówi o tym, że pan w ogóle zwraca uwagę na te cechy fizyczne tych osób, a my jako kancelaria opieramy się na profesjonalizmie.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Dziękuję.
W ostatnim oświadczeniu majątkowym wykazał pan, że jedyny pana majątek to 30 tysięcy złotych, mieszkanie 60 m2 w Ciechocinku oraz samochód Golf 2. Natomiast kilka dni temu chwalił się pan na portalu społecznościowym Facebook swoim nowym Mercedesem. Skąd taka nagła zmiana sytuacji finansowej i czy nie jest ona aby związana z wydaniem kilku pozwoleń na budowę w firmie Budpol, której właściciel jest udziałowcem grupy Mercedes Polska?
Jakby odnosząc się do tych oskarżeń, bo jednak to są oskarżenia o to, że prawdopodobnie ma pan na myśli, że dałem sobie wręczyć łapówkę od firmy Budpol, od jakichś lobbystów od firmy Budpol. Chciałbym zdementować tę informację, gdyż powodem, dlaczego teraz jestem w posiadaniu samochodu marki Mercedes, jest to, iż zostały wydane nagrody dla urzędników, które nam się należały tak naprawdę za ciężką naszą pracę i myślę, że pokazuje to stan naszego państwa, kiedy za ciężką pracę urzędników, dlatego że naprawdę jest wiele osób w tym kraju, którzy ciężko pracują na to, żebyśmy mogli żyć w kraju, w którym dzieci mogą pójść do szkoły, dzieci, które mogą się uczyć, ludzie mogą spokojnie pracować i żyć bezpiecznie. I to jest w ogóle podstawa naszego życia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Panie pośle, reprezentuje pan ugrupowanie Chrześcijańska Polska. Bardzo często w mediach odwołuje się pan do wartości chrześcijańskich, tymczasem nasi dziennikarze dotarli do zdjęć, w których pańska 16-letnia córka przebywa w późnych godzinach wieczornych w klubach nocnych w towarzystwie starszych mężczyzn. Nasze źródła podają, że w różnych sytuacjach powołuje się ona na pańskie publiczne stanowisko. Cytat: a mój tata to ważny poseł. Czy pana zdaniem takie zachowanie nie przeczy wartościom chrześcijańskiego wychowania?
W jaki sposób miałoby przeczyć to wartościom chrześcijańskiego zachowania? Czy moja córka kłamie? Popełnia jakikolwiek grzech? Gdzie w Biblii napisane jest, że nie można w późnych godzinach nocnych w wieku 16 lat przebywać z innymi ludźmi na zabawie, tańcząc, śmiejąc się, bawiąc? Gdzie w Piśmie Świętym napisane jest, że powoływanie się na status ojca jest zabronione? Ja swoją ciężką pracą wypracowałem sobie to stanowisko, dbam o moją rodzinę, wychowuję córkę, jak przystało na wzorowego chrześcijanina, jestem dla niej wzorem ojca i wiem, że moja córka jest dobrze wychowana i cokolwiek robi w tych klubach nocnych, ja doskonale wiem, co ona robi w tych klubach nocnych, wszystko jest zgodne z literą Pisma Świętego. Wszystko jest zgodne z Bogiem. Moja córka jest bardzo dobrą osobą. Cokolwiek tam robi, nie wymaga to nawet spowiedzi świętej.
Panie Przewodniczący, Pański klub poselski organizował tydzień temu konferencję poświęconą ubóstwu w Polsce. Na organizację otrzymał Pan z Funduszu Reprezentacyjnego Marszałka Sejmu 20 tysięcy złotych. Jednak z faktur, do których dotarli nasi dziennikarze, wynika, że na potrzeby konferencji wydatkowano 10 tysięcy złotych. Co stało się z pozostałymi pieniędzmi, ponieważ Kancelaria Marszałka Sejmu przekazała nam informację, że pieniądze zostały wydatkowane w całości? Czy może ma to coś wspólnego z Pana ostatnim urlopem na Ibizie?
Proszę pana, ostatni mój urlop na Ibizie był sponsorowany przez prywatne biuro podróży, z którym współpracuje moja firma. Natomiast te wydatki skupiały się właśnie na w zasadzie tego projektu na pomocy ludziom ubogim. Przekazaliśmy je wielu organizacjom charytatywnym, do Szlachetnej Paczki, do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy itd., itd. Mogę wymienić to, mam to w dokumentach, proszę pana, nie przygotowałem się tutaj do takiego pytania, gdyż jest ono w pewnym sensie insynuacją, trzeba przyznać. Chce pan tutaj zarzucić mi, że przeznaczyłem środki publiczne na wydatek prywatny. Mam na to dowody, proszę pana. To pytanie jest oskarżeniem bezprawnym. Ta sprawa może się skończyć w sądzie. Tak.
Dobrze. Dziękuję.